Dobrze, dobrze, ale powiem ci, że w tablecie mam ich, kurde, ich wpisane. Ale w kompie nie, co?
No zdjęcie trzeba zrobić, rejestracja, kurde, nikt nie zrobi. O! Pietrek! Ty już z rana?
Dobra, ja jeszcze muszę się nagrać.
Jest mocno schodzone, ale tu koledzy mówią, nie ma takiego terenu schodzonego, gdzie by jeszcze coś nie można było znaleźć. Ja mam wielki sentyment do tego miejsca. W tym miejscu większość z Was już na pewno wie, był obóz jeńców z kampanii wrześniowej. Już pierwsze transporty były na przełomie września i października. Żołnierze przebywali tam pod namiotami gdzieś do połowy 40 roku. Później zostali albo zwolnieni, albo rozwiezieni na roboty w Niemczech.
Witam Was serdecznie w następnych poszukiwaniach. Tym razem szukamy niemieckiego obozu jenieckiego dla polskich żołnierzy z roku 1939 z września. Tutaj Niemcy ich trzymali parę miesięcy. Mnóstwo namiotów tutaj było porozstawianych, także szukamy ciekawych artefaktów. Może coś znajdziemy. Zobaczymy. Śledźcie, oglądajcie, śledźcie mój kanał. Także na pewno się dowiecie, co tutaj się wydarzyło. Zobaczcie, za mną całe mnóstwo samochodów stoi. Poszukiwacze już ruszyli w las. Także szukamy artefaktów po polskich żołnierzach z września 1939 roku. Mamy coś ciekawego. Wyszło, zaraz zobaczymy. Wyczyszczę i będzie widać tutaj, coś mi się tutaj rysuje z tej strony, także za chwilkę zobaczycie. Jest jakaś nabijka z lwem, prawdopodobnie czeska, tak? Czechosłowacka czy czeska, nie?
Czechosłowacja.
No, Czechosłowacja. Także już fajnie, ciekawe. Z czego to mogło być? No.
Mamy piękny polski guziczek z munduru, mundurowy polski guzik. Także już coś jest. Nawet będzie data z drugiej strony, widzę. Mamy tak, takie artefakty, czyli druty, żelazo, ale i są ciekawostki. Tutaj mamy korpusóweczkę prawdopodobnie. Tutaj mamy oczywiście moje znalezisko, co już możecie zobaczyć sobie na tym, to jest z czapki czeskiej.
Z dwoma tymi, tak?
No. No i resztę złomu.
To też żeśmy znaleźli taką. Z dwoma mieczami, tak? Dwa miecze, nie?
Nie, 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 z lwem.
Co?
Z lwem. No, ogólnie nie jest źle. Ładny guzik. Jeden, drugi. Trochę złomu.
Co ci dać?
Troszkę mosiądzu.
Nie ma rączek?
Troszkę znalezisk jest fajnych. Także o, sygnecik.
Dobra. Kozak.
Ładny, fajny, no.
Tam dla kobiet masz.
No, drugi dzień poszukiwań, także jest się czym pochwalić. Dobra.
No.